Pierwsze historyczne Mistrzostwa Polski w Pumptracku za nami. Super impreza, świetna organizacja, przede wszystkim bardzo dobra atmosfera. Cieszę się, że idziemy z duchem czasu, że oficjalnie pod egidą Polskiego Związku Kolarskiego odbyły się te zawody i myślę, że to jest dobry prognostyk na przyszłość. Mam nadzieję, że wkrótce staniemy się potęgą, jeżeli chodzi o europejską, a może nawet światową mapę Pumptrack.
Chłopakom udało się tutaj wyciągnąć maksimum z toru, maksimum jakie ten tor pozwalał. Więc możemy z optymizmem patrzeć na kolejne dwie edycje. Przyjechało bardzo dużo osób, rywalizacja była zacięta. Bardzo cieszę się oczywiście z wygranej. Przed nami jeszcze dwie edycje, no i kolejnym celem będzie wygrać puchar. Także trzymajcie kciuki.
Były to pierwsze zawody, w których brałem udział na pump tracku i powiem szczerze, jeżeli chodzi o organizację, jest mega spoko. Też jeżeli chodzi o czas, który osiągnąłem, jestem z niego bardzo zadowolony. Była to na pewno ciekawa przygoda i myślę, że pojawię się na następnej edycji.
Dziękuję Wam serdecznie za to, że przyjechaliście do nas. Dziękuję osobom, które były zaangażowane w ten projekt. Gratulujemy zwycięzcom i zapraszamy na kolejne edycje, które odbędą się trzynastego września w Kasinie oraz końcem października we Wrocławiu. Widzimy się, do zobaczenia!